Poznań. Zobaczcie, ile jest ofert mieszkań na sprzedaż. Czy w Poznaniu bańka powoli zaczyna pękać, czy jednak wszystko wróci do normy? A może jest to spowodowane tym, że ludzie czekają, aż wejdzie kredyt 0% i po prostu ta sprzedaż mieszkań jest dużo mniejsza. Mariusz Kamiński opublikował zyski spółek Skarbu Państwa w pierwszym kwartale 2023 roku i w pierwszym kwartale 2024 roku. Dla przykładu Orlen w pierwszym kwartale 2023 zarabiał 9,2 miliarda złotych, a w 2024 roku zaledwie 2,8 miliarda. PGE sprzed roku miał zysk sięgający 1,7 miliarda, podczas gdy w tym roku te liczby spadły do 893 milionów. Tauron w pierwszym kwartale 2023 zarabiał ponad 1 miliard złotych, a obecnie jego zyski sięgają 531 milionów. Zyski kluczowych i jednych z najważniejszych spółek Skarbu Państwa spadły mniej więcej o połowę. Czy ktoś jest w stanie wytłumaczyć, dlaczego tak się dzieje? 28 maja 2024 roku dziennikarz Robert Stockinger zapewniał, że nie będzie musiał nigdy rozmawiać z Donaldem Tuskiem. Na nasze pytanie odpowiedział stanowczo i bez zająknięcia. W Pytaniu na śniadanie i Telewizji Polskiej zaszły bardzo duże zmiany. Wiem, bo różne rozmowy już prowadziliśmy, że taka sytuacja na pewno nie będzie miała miejsca. Polityk, niezależnie z jakiego szczebla i z jakiej opcji, nie może zadzwonić, wprosić się na kanapę, przyjść i powiedzieć to, co chce. To już się w naszym programie nie wydarzy. No i pan Stockinger 1 czerwca w TVP przeprowadził rozmowę z panem Donaldem Tuskiem. Nie musiał czekać długo. Uszanowanko, panie kierowniku złoty.